Cześć! W dzisiejszym treningu rozruszamy wszystkie mięśnie odpowiadające za ruchy naszej łopatki oraz za rotację zewnętrzną w stawie barkowym, więc jeśli masz siedzący tryb życia, siedzącą pracę, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Robert, to jest kanał Kettlebell Workouts i zapraszam Cię na kolejny już 12. dzień z serii Obudź Ciało. Dzisiaj na dwa ostatnie ćwiczenia, jeżeli posiadasz, przyda Ci się guma, ale nie mini band, tylko ta dłuższa. Jeżeli nie, oczywiście też możesz wykonać ten trening bez użycia gumy, wtedy troszeczkę będzie mniej intensywny po prostu. Uwaga, ja włączam stoper za 10 sekund, zaczynamy. Zaczynamy od leżenia na brzuchu, będziemy wykonywać rotację w odcinku piersiowym. Ręce do literki V. Naszym zadaniem jest podnieść jedną rękę. Uwaga, pilnujemy biodra, żeby biodro było na ziemi i chcemy się odkręcić mocno, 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 maksymalnie, żeby biodro ruszyło się jak najpóźniej. Czyli nogi dwie cały czas staramy się wciskać w ziemię i uwaga, uwaga, biodro wciskamy, rotujemy do przeciwnego kierunku. Jak najmocniej chcemy wyrotować się w odcinku lędźwiowym. Ręce do literki V, mocno podnosimy, literka V cały czas, biodro wciskamy, pilnujemy, jak największa rotacja, piersiowy, lędźwiowy tułów. Idziemy głową za ręką i znowu w drugą stronę to samo, powoli, spokojnie, jak najdłużej wytrzymujemy biodro, żeby nie przekręcić się na plecy. 5 sekund i zostajemy w leżeniu na brzuchu. Rozciąganie klatki piersiowej. Uwaga, jeżeli lewa ręka, to lewą rękę ustawiamy w kącie 90 stopni, druga do pompki i teraz lewa ręka jest na ziemi, ustawiamy łopatkę, prawą nogę przenosimy przez ciało, zatrzymujemy, szukamy rozciągania tutaj, o, uderzyłem mikrofon, w lewym mięśniu piersiowym, w lewej części klatki piersiowej. Wracamy z powrotem. Możemy szukać pozycji lewą ręką, bo teraz leżymy na lewej, poprzez wysuwanie jej troszeczkę bardziej do przodu, do góry, do dołu, ale pilnujemy, żeby bark był cały czas schowany. Więc praca, zatrzymanie, ta ręka, która jest tak jak w podporze do pompki, ona może nam pomóc tutaj też znaleźć pozycję troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej. I pracujemy cały czas, wykonując rotację, dochodząc do rozciągania, zatrzymując się na 2-3 sekundy.
5 sekund i zmiana strony. Tak. Czyli teraz prawa ręka u mnie i przekręcamy się lewą nogą przez biodro na prawą stronę. Pilnujemy łopatki. Szukamy rozciągania klatki piersiowej. Znowu wyżej, niżej, ale pilnujemy barku, żeby nam nie uciekł do przodu, nie wpadł w ziemię, czyli łopatka jest ściągnięta, klata wypchnięta do przodu i w tej pozycji dopiero szukamy rozciągania mięśnia piersiowego. 15 sekund do końca i dwa ćwiczenia, do których będziemy potrzebować gumy, jeżeli mamy. Ustawiamy się w klęku, czyli klęczymy, siadamy sobie na pięty. Jeżeli mamy gumę, to guma przed sobą, na wysokości mostka. Naszym zadaniem jest rozciągnąć maksymalnie, zatrzymać na 2-3 sekundy, wrócić z powrotem. Jeżeli nie mamy gumy, pracujemy samymi rękoma. Maksymalnie za siebie ściągamy łopatki, wracamy do przodu i znowu ściągamy łopatki, zatrzymujemy na 2-3 sekundy, wracamy do przodu. Jeżeli mamy gumę, to jak jest za ciężko, nie jesteśmy w stanie rozciągnąć albo barki nam uciekają, podnosimy do góry, to znaczy, że złapaliśmy za wąsko. Musimy złapać szerzej, żeby ta guma dała nam mniejszy opór, żebyśmy byli w stanie ładnie ją rozciągnąć, wytrzymać. I tak pracujemy przez 60 sekund. Czyli już jeszcze tylko 15. Pilnujemy tego, żeby łopatki się ściągnęły z tyłu. 8 sekund. 3, 2, 1. I ostatnie ćwiczenie pull over znowu z gumą, też dosyć szeroko zacznijmy. Z przedklatki, lekko rozciągając gumę, chcemy przenieść za głową, równolegle do ziemi za plecy, tyle wystarczy. Nie schodźmy tam do dołu, żeby nie stracić napięcia, tylko wracamy z powrotem do przodu, też równolegle do ziemi. Kto nie ma gumy, oczywiście krążenia, powoli, spokojnie, tutaj w maksymalnym zakresie i wracamy do przodu. Czyli kciuki do tyłu za głowę, rotacja, wracamy do przodu. Kto ma gumę, jeszcze raz lekko rozciągamy, leciutko, tak żeby ona znalazła się jak najwyżej, jak najdalej od głowy, żeby nie rozciągać jej za mocno, jak najdalej od głowy, jest tylko lekki impuls dla łopatek. Przenosimy za plecy równolegle do ziemi, wracamy z powrotem cały czas Cały czas lekko rozciągając, pilnując barków, żeby nam nie wyszły ani do góry, jak przenosimy za siebie, ani jak wracamy. Tak samo łokcie proste, zablokowane ręce w ramionach. Ok. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że poczuliście troszeczkę barki. Zostawiajcie komentarze, lajkujcie, subskrybujcie kanał. Ja dziękuję ze swojej strony. Zapraszam na kolejne treningi. Życzę Wam miłego dnia. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.